Cześć, z tej strony Koksu. Dzisiaj wam pokażę, jak za darmo pobrać Slime Rancher, więc wchodzicie na stronę i g g games kropka com. Odpalacie ją, wpisujecie tu Slime Rancher i tu macie Slime Rancher Free Download, to wybieracie i schodzicie w dół, w dół, w dół i tu link do Mega Sons Download Here. To klikacie, czekacie tu chwilę, tu pisze please wait cztery four seconds, no. Klikacie tu skip ad i macie tu, mega wam się włączyło. Robicie pobierz przez przeglądarkę, chyba że chcecie coś tam pobierać, że będzie szybciej się ściągać, no to to, jeśli macie to jakieś mega sync, ale ja robiłem pobierz przez przeglądarkę, więc klikacie i wam się pobiera. A teraz jak to pobrać, jak to zainstalować. Więc jeśli już wam się pobrało, to macie takie coś, więc klikacie na to prawym, czekacie chwilę i się to bardzo wolno włącza. Więc klikacie na to prawym, robicie wypakuj do I G G Slime Rancher V zero dwa B cztery B. Teraz wypakowuję wam. Przeglądarkę możecie już wyłączyć. Teraz to musicie wypakować. Chwilę jeszcze wypakuję. No więc już mamy. Wtedy wchodzicie w to. Jeszcze raz to. Macie tu Slime Rancher, ale tego nie wyjmujcie stąd. To musi tu być. Jeśli chcecie, to możecie sobie tak włączać grę, że włączacie to, to i tutaj, ale możecie też zrobić skrót i utwórz skróty tutaj. No. I teraz pokażę, że działa. Już się włącza. Za chwilę się włączy.
Tylko przez program trochę wolniej się włącza. Widzicie, gra działa. Więc wszystko jest. Play good. Teraz klikniemy. Nie wiem, czy było widać tą grę, ale jeśli nie, to sami sprawdźcie, że działa. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, łapkujcie. Cześć!